Miałem ostatnio taką dziwną historię, że pożyczałem od znajomego samochód, żeby coś przewieźć i mu zarysowałem ten samochód. Nie za głęboko, myślałem, że, że mocniej, ale no wystraszyłem się strasznie, jak zobaczyłem rysę. Eee, no i pojechałem na szybko do takiego miejsca, w którym miesza się farby. Eee, I pan, który miesza farby, na maksa mi pomógł dosłownie pięć minut przed zamknięciem. No i usunął tą rysę dosłownie w minutę tak naprawdę. Ja myślałem, że będę musiał tam kombinować z jakąś farbą, z jakąś polerką, nie wiadomo czym. Dzwoniłem po znajomych, żeby mi pożyczyli maszynę do polerowania. A ten pan z racji swojego doświadczenia nałożył coś na jakąś szmatkę, podszedł, przejechał kilka razy ręką i rysy nie było. No i w momencie, kiedy zapytałem, ile za to, to mi odpowiedział, że nie chce nic. I jakby powiedziałem mu, że w takim razie załatwię mu jakąś reklamę od nas. No i pan zaczął mi opowiadać historię swojej reklamy i dlaczego jego reklama taka dosyć mocno już podszarpnięta przez czas. Dlaczego ona tam wisi cały czas na tej malarni. Opowiadał mi, że to jest historia z psem, który uratował rodzinę z pożaru. No i powiedziałem panu, że podoba mi się ta historia i że mu odświeżymy tą reklamę, także, także jadę tam z jego nową reklamą z psem. Zobaczymy, co będzie. Spróbuję to nagrać. Udało się zapakować, bo do mniejszego auta nie było szansy. A tutaj kangur, który już z każdej strony dostaje. Jednak się przydaje do przewiezienia takich rzeczy raz na jakiś czas. Ciekawe. Dzisiaj mamy jakieś trzydzieści pięć stopni na dworze. Jest godzina jedenasta trzydzieści pięć. Udało mi się zapakować z reklamą do naszego starego, wysłużonego kangura, który już tyle razy miał iść na sprzedaż, że to się w głowie nie mieści, a jednak za każdym razem Zdecydowaliśmy, żeby został z nami, bo jednak jak przyczepkę trzeba pociągnąć, to ciągnie przyczepkę. Jak trzeba gdzieś dostarczyć coś większego, takiego co do Skody naszej się nie mieści, właśnie tak jak to lokalnie, to zawsze się da. Za ubezpieczenie płacimy jakieś czterysta złotych na rok, więc nie jest źle. Niech kangur czeka, aż wizionie ducha. <laughs> No to na pewno po sześćdziesiątce jest ten pan. I widać, że raz, że ma kupę doświadczenia, to dwa, że od razu pokazał, że ma dobre serducho. I tak naprawdę ja nie oczekiwałem w ogóle tego, żeby zrobił cokolwiek dla mnie za darmo. A najadłem się stresu jak szalony w momencie, kiedy zobaczyłem, że zrobiłem rysę na nie swoim samochodzie. No na swoim też bym się najadł stresu, ale chyba trochę mniejszego. No i jakby w momencie, w którym zauważyłem, że ten pan pokonał mój stres w minutę dosłownie, po prostu stwierdziłem, że, że trzeba coś dla niego zrobić. Ej, normalnie jest jakieś trzydzieści pięć stopni na dworze, a w samochodzie to nie wiem, to jest po prostu... Ostatnio byliśmy w Grecji i było coś podobnego. I zarąbiście się cieszę, że w końcu w Polsce jest tak samo. Ostatnio jakiś serial oglądaliśmy i w tym serialu właśnie gościu mówił, że w Polsce jest świetnie od czerwca do września. I coś w tym jest naprawdę. Jakby zarąbiście lubię tą Polskę, ale... Ale od czerwca do września najbardziej mi się tutaj podoba. No i ewentualnie jeszcze na Wigilię. Chociaż te Wigilie już nie są takie jak kiedyś. Jakoś mi się to bardziej kojarzy z takimi świętami ze śniegiem. A teraz to przeważnie jest Wigilia plus pięć stopni i chlapa na dworze. No ale sam moment, kiedy jest choinka w domu, to tak nadrabia. No i to właśnie tutaj na wyjeździe z Witnicy po lewej stronie jest stacja Orlen i tam jest taka mieszalnia farb, która już te farby miesza bardzo długo. I to właśnie ten pan uratował mi tyłek. Nie wiem, jak to wyjdzie z tym nagraniem, bo nigdy w życiu nic takiego nie nagrywałem. Zobaczymy.
Dobry.
No dzień dobry.
A tutaj w podziękowaniu takie coś. <laughs>
Ale normalnie szok.
Ładnie? <laughs> Dobrze wyszło?
No jak źle?
No, zrobiliśmy, zrobiliśmy na nowo.
No ja. A dzisiaj jeszcze, dzisiaj jeszcze jechałem i mówię, mówię, no, mówię, coś go nie widać, mówię, coś chyba źle tam grafik, grafikowi coś nie chce wyjść, nie? Czy coś w tym rodzaju.
No, bo to dopiero wczoraj wydrukowaliśmy.
Elegancko.
Fajnie wygląda, nie?
Elegancko. A to jest, na, na czym to jest?
Nie mam...
Na, na bla, a, na blachę.
Na blachę, blacha taka aluminiowa.
Czyli nie ma problemu za ten i sobie przykręcę, nie? Nie ma problemu, nie?
Tak, tylko normalnie można śrubki.
A to jest ten sam wymiar, nie?
Ten sam wymiar, metr dwadzieścia na metr dwadzieścia.
No. Dobra, za darmo ja tego nie chcę.
No jak to nie? No tak, pan mi dupę uratował przecież.
Przestań, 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 kurwa, masz stówę, tak samo, kurwa, niebo się nie będzie trzymało.
<laughs> Nie, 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 nie. To, to pan tego.
Bez, nie przesadzaj, kurwa, bądźmy ludźmi.
Spokojnie.
Spokojnie, masz, naprawdę weź.
Będzie się, nie potrzebuje poważnie, niech pan da komuś, kto będzie potrzebował jakiegoś tego.
Kurwa, nie. Nie, kurwa, ja nie chcę za darmo, naprawdę, kurwa, bo to ja, tu mi też taki jedną maszynę zrobił, nie wiesz, cichu, kurwa, masz chociaż te nitro, kurwa, bierz to będzie nitro, kurwa.
Spokojnie. Dobrze pan poleci i będzie wszystko ok.
No. No dobra, no to...
No to pan zadowolony. Tam jakaś była historia z tym, że, że pies ich uratował z pożaru i dlatego mają logo z psem właśnie na tej mieszalni. Pan mówi, że dwadzieścia trzy lata już prowadzi tą mieszalnię farb. No to nieźle. dwadzieścia trzy lata prowadzić biznes w tej naszej Polsce to jest niezły wyczyn. A nie chciałem już też pana pytać, bo to pierwsze wideo, jakie w życiu nagrywam. Nagrywałem specjalnie trochę z ukrycia, żeby było słychać pana naturalną reakcję. Widzę, że zadowolony, no to się cieszę. No, także to taki dzień dzisiaj. Taki dzień w stylu dobro za dobro. <laughs> No i zajebiście, oby jak najwięcej takich.